Ile czasu trzeba się uczyć, żeby zacząć starać się o pracę w I T jako programista?
To zależy, jak szybko się ktoś uczy. A tak na serio to myślę,
No powiedzmy, że jak chodzi o kursy.
no to jest bardzo trudne pytanie, bo to jest poważne pytanie, a mi się nasuwają same żartobliwe odpowiedzi, dlatego że jest taki trend obecnie, że y, mówi się ludziom: zapisz się na bootcamp, zapisz się na ten kurs, trzy miesiące, dwa tygodnie, cokolwiek zrobimy z ciebie programistę. No w dwa tygodnie, w trzy miesiące, jakie by nie były kognitywne możliwości osoby, to najwyżej zrobimy kogoś, kto ma, ma jakieś pojęcie o programowaniu. Natomiast do tego, żeby wykonywać pracę programista, to zdecydowanie nie wystarczy. A teraz tak, czy można rozpocząć pracę po kilkumiesięcznym kursie? Teoretycznie tak, to też zależy od tego, jaka praca. Jeżeli szukamy pracy, czy, czy zadowala nam praca, gdzie wykonujemy najprostsze takie, jakby ktoś inny, kolokwialnie mówiąc, ktoś inny robi myślenie, a my tylko przekładamy to na, na, na jakieś tam polecenia do komputera, to prawdopodobnie tak. Natomiast jeżeli mówimy o programista jako osoba, która jest w stanie zrozumieć problem z danej domeny i odnaleźć jakby logiczne rozwiązanie, przełożyć to na kod i wprowadzić ten kod tak, żeby komputer to zrozumiał i wykonał polecenie, no to myślę, że to jest proces co najmniej kilkumiesięczny. Bym się, myślę, że tak rok pracy minimum jest wymagana, aby, aby dojść do tego poziomu początkowego, tak, takiego wstępnego, nie, nie tyle wstępnego, co takiego najprostszego, żeby móc rozwiązywać najprostsze polecenia, takie stricte komputerowe. I to jest na dziś, to jest bardzo ważne zaznaczenie. Myślę, że to się bardzo szybko zmieni, bo wszyscy widzimy, jak A I jakby zawłaszcza przestrzeni naszego życia, a więc wydaje mi się, że w najbliższym czasie będziemy, będzie taki trend, że te najprostsze zadania, które wykonywały kiedyś osoby po kilkumiesięcznych kursach, to teraz A I jest w stanie sobie poradzić z tymi zadaniami dużo, dużo łatwiej i szybciej. A więc wydaje mi się, że z perspektywy czasu będziemy obserwować to, że wymagania firm do początkujących programistów będą wzrastać. Próg wejścia będzie coraz wyższy, co będzie wymagało lepszego, lepszego wykształcenia. To, co wystarczało, żeby móc nazwać siebie programistą dwa lata temu, a już być może już, a jeśli nie, to na pewno wkrótce nie będzie, nie będzie wystarczające, dlatego że tego typu prostych zadań będzie wykonywała sztuczna inteligencja.